Into the night time, she's burning. Never knew which way she was turning. And I still know the pain she
Dorwę go, dorwę go, dorwę, dorwę. O, dobra, bajki, dorwę. Do... O, cześć. Sorry, uzależniłam się troszkę od pewnej gry. Dobra, idę podłączyć. Ale siema, jestem Madzia. Jestem troszkę przeziębiona, ale no dobra. No to jak wam płynie czas? Bo dla mnie jest super. No wiecie, czasami zwycięstwa, y, zwycięstwa, czasami u-, y, uloty, czasami upadki.
Ale co u was? Bo u mnie wszystko dobrze. Tak jak wam mówiłam, ale ostatnio czytam bardzo fajną lekturę.
A właściwie to nawet nie lektura, to tylko jakaś gazetka, ale bardzo gruba. A zresztą pokażę wam, która lektura, znaczy ta książka. Już po nią idę.
Nazywa się X Factor. Tam, gdzie odkryto One Direction. Sorry. Kocham ich. I teraz powinna wlecieć muzyczka. Dobra, stop. Ale oto X Factor. Będzie też pewnie One Direction. Jest bardzo gruba, jakbyście chcieli wiedzieć. Zaraz wam ją zaprezentuję. O taka. Są wszystkie tam gwiazdy, ich wzloty i upadki. Tak jak ja mam troszkę, ale powracając do tematu.
W Madziowych Pogawędkach będziemy głównie mówić, no wiecie, o Madziej, ale dziś zajmijmy się TheTolianLPS. Ha. Dobra, a więc jestem jej nowym pet shopem, ale dobra, git z tym. Zacznijmy, yy, dobra, chodźmy do sedna. Pójdźmy do sedna w końcu. No dobra, tutaj katar. Dobra, a więc TheTolianLPS mówiła, że zawiesi, dlatego, bo y, jej program Movie Maker, no niestety wiecie, y, jej się usunął program, jej konto tam jej musiała nowe zakładać i tak dalej, i tak dalej. Ale nie na YouTube, tylko tak o, w komputerze, bo ona ma y, na hasło komputer, no i sobie stworzyła jeszcze dla siostry konto, no i na siostrze teraz gra, zalogowała się na całe szczęście na YouTube. No i ludzie, No i, e, ale w końcu odkryła, podle ją oszukał ten system, ona dalej miała e, jej program Movie Maker. No i oto jestem. Ha, cała i zdrowa.
To jeden z dzisiejszych tematów. Zimno. Idę zaczekać się podkręcę klimę.
Dobra, a więc dojdźmy do tematu. No i znowu za to głodna jestem i muszę iść wysmarkać nos. Idę do automatu, coś sobie kupię. Wy też chcecie? Żartuję, to tylko taki żart. <laughs>
Tak mam w swoim domu automat. I co, zazdrościcie?
Dobra, już zjadłam Oreo. Niestety nic nie dało wysmarkanie nosa. Idę jeszcze po chusteczkę. Od razu lepiej. Oj. Ale dobra. Troszkę porozmawialiśmy o TheTolianLPS, jak już wróciła. I wiadomość dla Suzany Ginger. Nie odchodź, potrzebujemy cię. Nie odchodź. Bardzo ciebie potrzebujemy. Zaraz ci pokażę, co ja pragnię. O, e, jakby co. Kolekcja TheTolianLPS, wiecie, no, wzrosła do stu siedmiu pet shopów. Wiem, mało. Ale nie znaczy, ale nie znaczy, że aż za mało, bo kiedyś miała pięćdziesiąt, dostała coś tam, no i teraz ma tyle sto. Ileś. Znaczy sto siedem. No i sto szóstym jestem ja. Nie chcę ci pokazać sto piątego, bo nie pamiętam. Ale nie byłam świadkiem. No i jeszcze doszedł taki sapcio, ale to już inna historia, inna, inna, wybaczcie ją, wybaczcie. Sorry, że dzisiejszy odcinek trwał tak krótko. Ale nikt nie mówił, że to będą długie odcinki. A nie, to nie jest jeszcze koniec. Chcę jeszcze porozmawiać o Suzanie Ginger, żeby nie odchodziła. Potrzebujemy jej. Bez niej nasze... Bez niej nawet The Pudding L P S po prostu za nią tęskni. Ja najbardziej chyba ze świecie, bo wiecie chyba, że TheTolianLPS powstało dzięki Suzanie Ginger, bo ją natknęła. Kiedyś oglądała przypadkiem sobie TheTolianLPS. Yy, no wiecie, Monster High. Bruna to szał. No oglądała, oglądała i nagle patrzy coś tam o Pet Shopach. No to kliknęła, bo kiedyś się zbierała. Patrzy, a to taki niesamowity film. Aż po prostu Zatchnęło i zaczęła zbierać pet shopy. I bez ciebie, Suzano Ginger, nie, i jakby co, nie odchodź, bo bez ciebie nie byłoby mnie tutaj. Nigdy więcej. Nie. No proszę. Proszę, nie odchodź. Proszę, nie odchodź. Nie odchodź, Suzano. Widzisz, jak przez ciebie płaczę. Jeżeli odejdziesz, zapłaczę się, a moja... A, i będę zardzewiała. Nie odchodź, Suzano. Nie odchodź. Nie odchodź. Nie odchodź. Suzana Ginger jest bardzo wyjątkowa. Dobra, już się ogarnęłam. Zaczekajcie. Albo nie. Dobra. Nie zaczekajcie, bo to już na tyle. Koniec. Pozdrawiam, I'm Żelusia. Haha. Zielu, zielu, zieluś. Zielu, zielu, zieluś. Zielu, zielu, zieluś. A tak w ogóle, no to ja L P S nazwałam w twoją cześć Pet Shopa. Jesteś wyjątkowy, Żeluś. Jej największy fan. Hihi. To na tyle dzisiaj. Tak samo tajemnicza dziewczyna. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Pamiętajcie, konkursy też ogłaszam. Więc dopóki teraz nie obejrzy tego ponad stówka osób i nie będzie maksymalnie dziesięciu lajków, naj, znaczy najmniej pięć albo tam sześć lajków, nie maksymalnie dziesięć, bo to jest za mało, nie? Ale no tak minimalnie sześć lajków, czy tam pięć, nie będzie żadnego konkursu, a mamy wyjątkowe nagrody. Oszalałam, dajcie mi przez komputer z... No i to na tyle dzisiaj. No to na razka, na razka, na razka, na... Wy tu jeszcze jesteście? No to jeszcze raz pa. Pa, pa. Pozdrawiam cię, Suzano Ginger. Właśnie się zaczytałam. To pa! Na razie.